Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopek, wykopki w poszukiwaniu historii i przygód. Nareszcie opowieści z krypty. Te opowieści z krypty jeszcze godzinę temu były snem, a sen był zawirowanym w umyśle jak chmury rozpylonym po niebie dniem. No i tak wczoraj poszedłem spać, jak zawsze. No i w uroku tajemniczym przyszedł sen nad snami. Zasnąłem i widzę jakieś lasy. Budzę się w jakimś roku. Spotkałem tam jakąś osobę, że jesteśmy w 1000 którymś tam roku. No i myślę, te lasy gdzie są? Miasta, wsie, samochody, samoloty. Nie ma tego, nie było tego, wierzcie mi, nie było tego. I spotykając tą osobę, wiedziałem, że przeniosłem się w czasie z roku 2024 do 1000 któregoś, tylko nie wiem, który to był, czy to był przed naszą erą, czy w naszej erze. I było jedno takie proste pytanie. Nie wiem, czy to była jakaś kobieta, czy to było parę osób, bo wiem, że gdzieś jest tu maszyna, wehikuł czasu, gdzie może rozwiązać moje wszystkie problemy i przenieść się z powrotem do 2024 roku. I mówiła mi ta osoba, że jest za tą górą, że tam wejść, tam są prywatne działki, że tam było takie coś już kiedyś, że w czasie się przenosili. No ale w 1000 roku No i poszedłem tam, za tą górą i były tam takie prywatne rzeczywiście, jak mówiła, takie jakieś ogrodzenia, ogrody. I później wszedłem tam, był taki tunel i pierwsze też było taka kopuła była i tunel. I no i wszedłem tam w ten tunel. Chyba sam, chyba bez niej, nie wiem, bez tej osoby, która nie wiem, czy to, jak to, czy to był facet, czy baba, po śląsku powiedzieć. I wszedłem tam i była taka rzeczywiście maszyna. I to było między lasami, takimi górami i była ta maszyna. No to chcę wbić rok 2024, żeby wrócić po prostu do siebie. Ale jak za każdym razem, jak na tej maszynie wbiłem dwójkę, to wyskakiwała trójka. Drugi raz wbiłem dwójkę i chciałem skasować, wyskakiwała piątka. No i pomyślałem, dobiłem jeszcze, była tam 55, 3000 rok, 3555 rok. Myślę, trudno. Przenosimy się w czasie do tego roku. Enter na tej maszynie. A tam już ktoś, jakieś głosy były, bo tam jakieś pomieszczenia w tunelu były i nagle takie błyski się rozświetliły. I byłem w tym roku 3555. Ja już myślałem, że będą samochody latające, a wcale nie były. Budynki były jakieś takie inne, bo budynki były bardzo fajne. Taka architektura, taka, powiem wam, taka jak była 100-200 lat temu. Takie wszystko było zrobione na taki, jakby to powiedzieć, dawne miasto, że to wszystko może w ciągu 1000 lat, od 2000 do 3000 była jakaś wojna potężna i to wszystko zniszczyli i budynki odbudowali na taką architekturę. Ulice były takie, powiem wam, no Spodziewałbym się jakieś lepsze, no i jak mówiłem, że te samochody latające spodziewałem się, a ulice były takie wybrukowane, takie no niezbyt ciekawe, drzewa jakieś takie inne, egzotyczne, bo one po prostu były jakby w tym samym miejscu, w tym samym czasie się przeniosłem, nie? No to na pewno tu nie ma egzotycznych drzew teraz, nie? W Polsce i w 3555 roku już są, będą takie, ale to troszeczkę takie dziwne, dziwne to miasto. Samochody, powiem wam, byście myśleli, że jakieś są piękne, takie, a to były takie, tak jakby się wróciły takie te samochody, powiem wam, z 1000, pierwsze samochody jakie powstały, takie kwadraciaki jeździły, takie zieleni. Jak widziałem zieleni, to mało było, mało było, znaczy mało. Chyba złe, teraz właśnie dużo było tej zieleni, tylko sztucznej takiej. No i wcale samochody w roku 3500 nie będą latać, jak ktoś powiedział, ale samolotu w ogóle nie widziałem. I najlepsze było to, i ludzie jacy. Tacy, jakby to powiedzieć, niezaprzyjaźni, bo jak oni mieli takie inne ubrania, jak tam wszedłem w tych ubraniach, w tych swoich, to od razu mi powiedzieli, no to jest jakieś średniowiecze, nie? Oni mieli jakieś takie inne ubrania, ale nie wiem, czy wam o tym powiedzieć, jakie oni mieli wtedy ubrania. Dobra, powiem, jakie widziałem ubrania. Oni mieli ubrania, jak masz ubranie normalne, leży tak, to było tak na płasko i kątowe takie ubrania, takie kątowe były, nie wiem, czy to było przyjemne wtedy. Kątowe spodnie takie jak... Trudno to opisać. No i byłem w tym 3000 roku. No i myślałem, muszę wrócić szybko do urządzenia. Ale jeszcze mówią mi, że był spodek kosmiczny i że też tam można wrócić. No i wszedłem na górę, weszłem. Był ten spodek kosmiczny, ale to już był taki pomnik. No ja się tam nie zmieściłem, bo na małą osobę było. To takie było też obserwatorium. Nie zmieściłem się i też dało się po prostu tym manewrować, przenosić w czasie, manewrować, ale jak pytałem tych ludzi, tych 3500 roku, czy jest oczywista podróż w czasie, zaprzeczyli, że nie ma takiego czegoś, ale był jeden taki doktorek, który mi powiedział, że może takie coś się odbyć. I ja wróciłem, oczywiście opowiadam swój sen.
który mi się śnił wczoraj. I ja wróciłem z powrotem do tego pomieszczenia i to był jakby taki szpital, takie pomieszczenia, jedno drzwi, drugie, trzecie, czwarte, wchodziłem, ktoś za mną szedł, zamykałem, piąte i jestem przed tą maszyną czasu, żeby się przenieść z powrotem do naszego roku 2024 i nagle wbijam 2, ciągle 3 pokazuję, wbijam 2 i nagle jak walnąłem, to był taki kalkulator, coś takiego jak, no jakby to było taka maszyna, o nie maszyna do pisania, tylko kasa w sklepie. Tylko to miało takie ten, datę się tam wstukiwało i cały czas chciałem wstukać i chciałem wrócić z powrotem, ale ze zdenerwowania walnąłem po prostu pięścią i wszystko się wyłączyło. I wtedy właśnie obudziłem się i dzwonek zadzwonił, żeby iść do pracy. Tak więc dzięki za oglądanie Opowieści z Krypty, moje sny jeszcze będę opowiadał, są ciekawe. Nie wiem skąd to mam, ale pozdro.